Witam serdecznie na podcastowym kanale Pole Rozmów, gdzie będziemy omawiać szereg zagadnień związanych z uprawą rzepaku i nie tylko. Nazywam się Artur Kozera i będę prowadził rozmowy z ekspertami i praktykami z branży rolnej, którzy podzielą się z nami swoimi doświadczeniami i wiedzą na temat uprawy rzepaku oraz szeroko pojętej agrotechniki. Naszym celem jest jednak nie tylko przybliżenie technologii uprawy, ale także szerzenie wiedzy na temat działań podejmowanych w celu ochrony roślin, minimalizowania strat i zwiększania wydajności uprawy. Naszym dzisiejszym gościem jest doktor Jakub Danielewicz z Instytutu Ochrony Roślin w Poznaniu. Kilka słów o Jakubie. Jakub w Instytucie Ochrony Roślin pracuje piętnaście lat, zajmuje się szkodliwością grzybów chorobotwórczych, badaniem skuteczności fungicydów i biopreparatów. Tworzy również programy ochrony roślin, jest pomysłodawcą i współautorem pierwszego polskiego wademekum środków ochrony roślin. Zajmuje się doradztwem, jest autorem i współautorem kilkudziesięciu publikacji naukowych oraz popularno-naukowych. Jako ciekawostkę dodam, że nasz gość, pomimo młodego wieku, został wyróżniony odznaczeniami prezydenta i Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Ale do rzeczy. Porozmawiamy dzisiaj o suchej zgniliźnie kapustnych. Jest ona jedną z najgroźniejszych chorób grzybowych, jakie atakują rzepak. Wywoływana jest przez dwa rodzaje grzybów: Leptosphaeria maculans i Leptosphaeria biglobosa. Często wielu plantatorów zadaje sobie pytanie, która z form jest faktycznym zagrożeniem w Polsce i sprawcą choroby. Może mógłbyś trochę więcej powiedzieć nam na ten temat i rozwiać moje i słuchaczy wątpliwości.
Witam serdecznie słuchaczy, witam Ciebie, Arturze. Dziękuję serdecznie za zaproszenie do studia. Muszę powiedzieć, że dawno nie słyszałem tyle dobrych słów na swój temat i myślę, że chociażby dlatego warto było przyjechać dzisiaj i spotkać się zarówno z Tobą, jak i z Państwem. Rzeczywiście pracuję w Instytucie już kilkanaście lat i właśnie ze zgrozą, yy, słuchając Twojego wstępu, zorientowałem się rzeczywiście, że przez te kilkanaście lat yy, sytuacja na polach rzepaku właściwie co rok jest inna. Z jednej strony oczekujemy niby tego samego. Producenci rolni wysiewają rośliny rzepaku oczywiście z najlepszego dostępnego materiału siewnego. Później jesienią właściwie sprawdzają bardzo wnikliwie stan plantacji pod względem zdrowotnym i tak jak wspomniałeś, jednym z głównych czynników chorobotwórczych patogenów na plantacjach rzepaku, które możemy spodziewać się właściwie począwszy od dnia wysiewu, są sprawcy choroby zwanej suchą zgnilizną kapustnych. Tak jak wspomniałeś, dwa gatunki, Leptosphaeria biglobosa, Leptosphaeria maculans. I myślę, że naszych słuchaczy, którzy stosują środki ochrony roślin, yy, można powiedzieć, że mniejsze znaczenie będzie miało yy, tak naprawdę, który z tych gatunków dominował w danym sezonie wegetacyjnym, ale większe znaczenie będzie miało to właściwie, kiedy on wystąpił, w jakim nasileniu I wtedy rzeczywiście każdorazowo trzeba podejmować kroki, które będą dopasowane do wystąpienia tego sprawcy. Myślę, że tu warto dodać, że gatunek ten, czy gatunki te możemy wnieść właściwie na pole już z materiałem siewnym. Dlatego, tak jak wspomniałem, bardzo ważne jest to, aby ten materiał był sprawdzony, kwalifikowany, najlepiej kupowany oczywiście autoryzowanych przedstawicieli pochodzących z renomowanych hodowli. Bo warto wiedzieć, że również te gatunki mogą wystąpić już w postaci zgorzeli siewek, a dobrą sprawę. I często jest tak, że na plantacjach jesienią widzimy, że coś niedobrego dzieje się na polu. Pole niknie nam w oczach, zamiera. Pierwsza oczywiście myśl jest taka, że może to sprawcy mączniaka rzekomego, kapustowatych, ale również bardzo często y, mylony jest ten objaw zamierania roślin właśnie z wystąpieniem, wczesnym wystąpieniem y, gatunków, y, o których dzisiaj rozmawiamy. Do tego dochodzą jeszcze bardzo często gatunki grzybów w rodzaju Alternaria. I rzeczywiście no tutaj można powiedzieć konia z rzędem temu, kto na polu będzie potrafił bez laboratorium, bez y, chociażby lupy czy mikroskopu określić ten fakt. I tak jak wspomniałem, są lata, w których przeważać będzie jeden z tych gatunków i zależne to będzie właściwie tutaj w przypadku chorób powodowanych przez grzyby bardzo często od przebiegu warunków pogodowych. Y, musimy tutaj nadmienić, że właściwie powyżej zera stopni Celsjusza oba te gatunki już potrafią rozwijać swoje struktury i przeważnie dominującym gatunkiem dla, dla obszaru Polski jest gatunek Leptosphaeria maculans, ale tak jak wspomniałem, będzie tu kilka czynników i będzie też kilka takich przesłanek, które będą świadczyły na polu, tak jak wspomniałem, bez diagnostyki czy diagnostyki molekularnej, którymi będziemy mogli się podeprzeć w celu takiego sprawdzenia. I pierwszym z nich właściwie będzie to kształt, yy, zarówno kształt, jak i kolor, jak i zarys plam występujących na liściach, bo cała ta historia, tak jak wspomniałem, zaczyna się od, od wysiewu zdrowego materiału siewnego, ale później już nawet na liścieniach może dojść do wystąpienia objawów powodowanych przez te grzyby. Mam tu na myśli dobrze znane naszym słuchaczom zapewne plamy kształtu owalnego. I tutaj kolorystyka będzie odgrywała znaczenie, ponieważ jeśli znajdziecie Państwo takie plamy, które nawet już w okresie późniejszej jesieni, które otoczone są ciemną obwódką, kolor ich jest raczej taki bardziej kremowy, bursztynowy i jeszcze znajdziemy na nich owocniki w postaci piknidii, wtedy mamy raczej do czynienia z gatunkiem Leptosphaeria biglobosa. Jeśli te plamy są takie klasyczne, nazwijmy to, wszyscy, którzy uprawiają rzepak, tak jak wspomniałem, doskonale te objawy znają, więc dla przypomnienia te klasyczne plamy to bardziej takie kremowe, jasno-kremowe, jasno-białe, szare plamy, raczej z mniej zaznaczoną obwódką i również znajdującymi się na nich owocnikami. Wtedy raczej tu mówimy o sprawcy Leptosphaeria maculans. Jeśli chodzi o dalszy rozwój choroby, czyli ten okres późno jesienny, wczesnowiosenny, czy nawet już ten okres przed kwitnieniem rzepaku i po. Tutaj raczej zasada jest taka, że im wyżej odnajdziemy na łodygach rzepaku plamy powodowane przez te gatunki, im plamy są wyższe, tym raczej większe prawdopodobieństwo, że sprawcą tej choroby była Leptosphaeria biglobosa. Przyjęło się w nauce i w praktyce, że te plamy powodowane przez Leptosphaeria maculans to raczej ten obszar przyziemny, raczej szyja korzeniowa. I tutaj raczej w ten sposób jesteśmy w stanie, tak jak wspomniałem, po pierwsze określić sprawcę na podstawie objawów na liściach, a po drugie rozgraniczyć troszkę tego sprawcę ze względu na wystąpienie choroby, czy to w sferze przyziemnej, czy w sferze tej łodygowej, tam gdzie tworzą się łuszczyny.
Mhm. Czyli podsumowując, możemy powiedzieć tak, że Leptosphaeria maculans jest bardziej no, groźna dla nas w tej początkowej fazie, czyli fazie siewek, a z biglobosą raczej później mamy do czynienia. Można takie pokusić się o takie stwierdzenie, czy ono jest troszeczkę ryzykowne?
Myślę, że po części można, jest troszkę ryzykowne, bo tak jak wspomniałem, w zależności od rozwoju warunków pogodowych, te dwa gatunki, oczywiście od też regionu, w którym rzepak uprawiany jest w Polsce, bo też nie dodaliśmy na samym początku, że choroba właściwie może występować zarówno na uprawach roślin warzywnych, na kalafiorach, brokułach, kapustach, ale też na rzepaku interesuje nas najbardziej ze względu na specyfikę uprawy, którą zajmujemy się. Oczywiście musimy też dodać do tego, że choroba występuje na całym świecie. To nie jest tak, że Polskę upodobała sobie najbardziej. Mówimy tu zarówno o Ameryce Południowej, Ameryce Północnej, Australii, Chinach, całej Europie. Także, także ten, gdybyśmy przejrzeli sobie tutaj pod kątem tego rozkładu tych gatunków całą Europę, mogłoby się okazać, że są bardzo duże różnice, ale w Polsce też są różnice w latach. I tak jak wspomniałem, jeśli przebieg pogody, zarówno ten występujący w danym sezonie wegetacyjnym, jak i ten y, poprzedzający y, konkretny sezon, w którym tworzyły się nasiona y, rzepaku użyte do siewu, y, będzie miał konkretny przebieg, tak ten rozkład y, te, te, tego gatunku y, będzie, będzie wyglądał. W ostatnich latach raczej mówimy o dominacji gatunku Leptosphaeria maculans, y, a właściwie gdyby to podzielić procentowo, to myślę, że można by cztery do jednego czy pięć, czy, czy pięć do jednego na korzyść Leptosphaeria maculans.
Nie, bo jeszcze do niedawna, dlaczego moje pytanie, jeszcze nie, nie do niedawna, te pięć, sześć, siedem lat temu, generalnie mówiło się, że w Polsce bardziej groźna jest, ta, jest ten rodzaj grzyba Leptosphaeria maculans. Biglobosa bardziej działa na zachodzie Europy, gdzie te zimy są łagodniejsze i nie są typowo kontynentalne. No ale niestety te zmiany klimatyczne powodują, że ta choroba i jeden, jeden rodzaj grzyba i drugi rodzaj grzyba się bardzo szybko rozprzestrzeniają. No dobrze, zostawmy może te dwie formy i Leptosphaerię maculans i biglobosa, bo wiemy, że obydwie są równie dla nas groźne. No wiemy też, że to stadium zarodnikowe tej choroby powstaje na resztkach pożniwnych właściwie już w okresie jesiennym.
Jak generalnie przebiega proces porażenia rośliny przez tako, tego patogena, na co należy zwrócić uwagę? No i też myślę, że kontynuacją czy rozwinięciem tego tematu będzie to, w jaki sposób grzyb rozprzestrzenia się już w obrębie rośliny.
Myślę, że tutaj dobry, dobry temat do omówienia, bo wiadomo, że, że grzyby i choroby nie biorą się znikąd i często jest tak, że chcielibyśmy, aby rzeczywiście pojawiały się one w określonych fazach i wtedy, najlepiej jeszcze wtedy, kiedy stosujemy środki ochrony, czy to chemicznej, czy to biologicznej, bo też warto wspomnieć, że tutaj w rzepaku takie możliwości posiadamy, ale należy pamiętać o tym, że właściwie pierwsze, pierwsze źródła choroby to, tak jak wspomniałem, zarówno samosiewy roślin rzepaku, zarówno wiele gatunków chwastów, które występują w uprawie rzepaku oraz, tak jak wspomniałeś, cała historia zaczyna się od właściwie resztek pożniwnych z poprzedniego sezonu, na których y, tworzą się pseudotecja, a później z nich zarodniki workowe, które dokonują y, tych pierwszych infekcji na plantacjach i właściwie one mogą przenoszone być z masami powietrza na bardzo dalekie odległości, dlatego też te jesienne ograniczanie tych chorób jest, jest bardzo ważne i właśnie dlatego też książkowo, mówiąc krótko, te zabiegi, które mają na celu z jednej strony regulację pokroju, a z drugiej strony właśnie zwalczanie chorób jesienią są wykonywane. Później, tak jak wspomniałem, jeżeli dojdzie do porażenia, na, czy to na liścieniach, czy na liściach, grzyb przerasta przez ogonek liściowy do no, początkowo jeszcze młodej łodygi, powodując infekcję. Później właściwie grzyb roz-, przerasta łodyżkę, przerasta ogonek liściowy i umiejscawia się w łodydze rzepaku, a następnym etapem, jak już znajdziemy plamy, czy też objawy świadczące o porażeniu roślin rzepaku, tak jak wspomniałem, na tych plamach obecne są owocniki i z tych owocników powstaje nam stadium konidialne, które również za pomocą tych zarodników konidialnych poraża rośliny rzepaku. To odbywa się już bardziej lokalnie, nie tak w przypadku zarodników workowych na dalekie odległości, ale zarodniki konidialne mają taką tutaj możliwość właśnie porażania roślin w najbliższym obrębie. Dlatego tak ważne jest też również spojrzenie na ochronę zarówno w okresie jesiennym, jak i w okresie wiosennym, czy całego sezonu wegetacyjnego, bo również, tak jak wspomniałem, jeżeli dopuścimy do bardzo wysokiego porażenia i, i porażenia w postaci kilkudziesięciu procent takiej plantacji, również te infekcje wtórne będą odgrywały bardzo duże znaczenie, a wiemy również, że, że tak jak wspomniałem, sucha zgnilizna kapustnych może wystąpić zarówno na liścieniach, zarówno na łodygach, na liściach, ale też na, na łuszczynach, co następnie skutkować będzie właśnie przeniesieniem źródła tej choroby na kolejne lata w postaci zarodników na nasionach.
Czyli właściwie kolejne moje, moje pytanie związane z suchą zgnilizną kapustnych. Praktycznie już w okresie jesiennym, czy od okresu jesiennego poprzez rozwój wiosenny mamy do czynienia z porażeniem. W jaki sposób podejść do ochrony chemicznej plantacji rzepaku, aby zabezpieczyć rośliny przed tym, żeby nie zostały porażone, a tym samym nie dopuścić do tego, żebyśmy mieli utratę plonu. Jaki taki najlepszy model ochrony roślin twoim zdaniem warto byłoby wprowadzić na plantacjach rzepaku?
Znaczy myślę, że tu warto uspokoić trochę słuchaczy, że sucha zgnilizna kapustnych jest tą chorobą, która właściwie, z którą właściwie potrafimy sobie poradzić. Z jednej strony dzięki hodowli, między innymi firm takich jak, jak ta, którą reprezentujesz, ze względu na doskonałe przygotowania nasion y, i zaopatrzenia ich w genetyczne aspekty, y, czyli geny, które, które będą zapobiegać już porażeniu roślin, a następnie, tak jak wspomniałem, przez zastosowanie zabiegów, których również nasi rolnicy już doskonale nauczyli się wykonywać i te zabiegi, tak jak wspomniałem, wykonywane są głównie jesienią. Głównie tu mamy do czynienia z środkami opartymi o substancje czynne z grupy triazoli i tak jak wspomniałem, z jednej strony mającymi na celu regulację pokroju i przygotowanie roślin do doskonałego zimowania, a z drugiej strony do ograniczania sprawców tej choroby. Tu jest taka jedna ważna uwaga, bo w ostatnich latach też bardzo często na wielu plantacjach, czy też rolnicy, którzy do nas dzwonią, czy przywożą liście do Instytutu Ochrony Roślin w Poznaniu, notujemy bardzo dużą, duży szereg plam, które przypominają swoim kształtem i objawami właśnie suchą zgniliznę kapustnych. Jedynym takim różnicującym elementem jest to, że na tych plamach brakuje tych właśnie czarnych punkcików, czarnych owocników. I jeżeli takie rośliny wykładamy na pożywki sztuczne i oglądamy pod mikroskopem, okazuje się, że tutaj bardzo łatwo pomylić suchą zgniliznę kapustnych z objawem y, białej plamistości liści powodowanym przez inny gatunek Pseudocercosporella capsellae. I tak jak wspomniałem, tu również będzie jeden z tych efektów zmian klimatycznych, ocieplania się klimatu, jakbyśmy tego nie nazwali, yy, okazuje się, że taki może być gatunek, który powoduje podobne plamy czy podobne objawy, ale tutaj też uspokajam, ponieważ te substancje czynne, które stosowane są jesienią właśnie przeciwko suchej zgniliznie kapustnych, yy, doskonale radzą sobie z tą białą plamistością liści. Także jeżeli Państwo szukać będziecie teraz yy, objawów, warto zwrócić uwagę, jeżeli są plamy podobne do suchej plamistości liści, a nie znajdziecie Państwo na nich owocników, jest duże prawdopodobieństwo, że to właśnie wspomniana biała plamistość liści. No i później przechodząc już do tego okresu wiosennego, gdyby okazało się wiosną, że rzeczywiście nasilenie objawów, czy też wystąpienie epidemii, epidemiczne tej choroby, aktualnie w tym sezonie obserwujemy dość duże porażenie, muszę powiedzieć, suchą zgnilizną kapustnych już od okresu jesiennego, także niewykluczone, że te zabiegi, które wykonywane będą po ruszeniu wegetacji, również będą musiały uwzględniać pod kątem substancji czynnych właśnie zwalczanie suchej zgnilizny kapustnych w nową tutaj sezonie, który, który zaczynamy dalej funkcjonować.
No, sucha zgnilizna kapustnych jest oczywiście dużym problemem, jeżeli chodzi o rzepak. Oczywiście, jak wspomniałeś, zależy to od przebiegu warunków pogodowych. My też, czy hodowcy Rapool, pracują nad odpornościami. Pracujemy z różnymi odpornościami, tymi odpornościami całkowitymi, monogenicznymi, gdzie kon-, które są kontrolowane przez konkretny gen.
Tutaj w tym przypadku warto nadmienić chociażby tą odporność R L M siedem, ale też pracujemy z odpornościami tymi poligenicznymi, niespecy-, niespecyficznymi, czyli na, na takimi szerszymi, jakby to powiedzieć. Takimi odpornościami chociażby jest ta nasza odporność, którą wprowadziliśmy w dwa tysiące szesnastym roku, R L M S. Generalnie w przypadku suchej zgnilizny kapustnych mamy c-, c-, cały szereg możliwości walki z nimi. Te, które wspomniałeś, metody wszystkie chemiczne. Mamy metody hodowlane, czyli związane z poszukiwaniem nowych odporności i tolerancji, ale też myślę, że bardzo ważnym elementem w przypadku su-, profilaktyki suchej zgnilizny kapustnych są sprawy związane z płodozmianem, odpowiednie przygotowanie stanowiska. No właśnie, bo też bardzo często w tej chwili stosuje się na plantacjach rzepaku różnego rodzaju uproszczenia, sz-, siew pasowy, czy tego typu czego te praktyki w jakiś sposób mogą wpływać na rozprzestrzenianie się suchej zgnilizny kapustnych, czy można nad nimi jakoś zapanować? Jednak te resztki pożniwne pozostają gdzieś na powierzchni, a jakby nie było, są one siedliskiem, siedliskiem zarodników. Co na ten temat sądzisz? Jak byśmy mogli podejść do tego?
Tu wracając jeszcze do twojej poprzedniej części powiedzi odnośnie genetyki, ja muszę potwierdzić, że y, sami mamy możliwość namacalną jakby dotknąć y, tej, tej, tej pozytywnej strony tej genetyki, ponieważ prowadzimy jako instytut cały szereg badań, y, między innymi na odmianach, które posiadają takie geny i muszę powiedzieć Państwu rzeczywiście, że ta różnica na, na poletkach doświadczalnych, na których wysiano materiał, który posiada takie genetyczne odporności, jest bardzo wysoka i widać właściwie, no używając tutaj kolokwializmu, gołym okiem, które poletka zostały właśnie wysiane z materiału, który takie genetyczne zabezpieczenie posiadał, dlatego też tutaj zachęcam jakby do wysiewania tego materiału. A wracając do drugiej części powiedzi, tak jak wspomniałem, tutaj oczywiście wszelkiego rodzaju uproszczenia będą powodowały to, że musimy bardziej wytężonym okiem podchodzić do lustracji plantacji i tak jak wspomniałem, no tutaj ten materiał chorobowy, nazwijmy to inokulum choroby, nie bierze się znikąd i oczywiście im więcej będzie tych resztek pożniwnych, które nie są przeorywane, pozostawiane, im więcej będzie gatunków też, które występują no, jakby nie jako uprawa główna, czyli to gatunki chwastów, czy, czy samosiewy różnych roślin, tym więcej niestety będzie szans, że to inokulum sprawcy no, będzie dostępne dla roślin, które rozwijają się. I tak naprawdę tutaj, tak jak wspomniałeś, będziemy coraz częściej musieli dołożyć te wszystkie puzzle, to znaczy zdrowy materiał, odporność odmian, też zabiegi chemiczne i jeszcze, jeszcze bardziej poświęcić się, jeśli chodzi o, o, o spoglądanie w stronę chorób, bo, bo, bo te, te, te zabiegi wszelkiego rodzaju będą powodowały, że choroba będzie mogła występować w coraz większym nasileniu.
Czyli generalnie musimy się skupić na monitoringu, na obserwacji, na obserwacji objawów na liściach. Następnie oczywiście mamy dostępną pełną gamę środków ochrony roślin. Oczywiście w ramach różnych regulacji prawnych ona się zawęża, ale myślę, że w przypadku ochrony przed chorobami grzybowymi rzepaku nie jest jeszcze tak źle, porównując chociażby z ochroną przed szko-, ochroną przed szkodnikami. Natomiast też tutaj chciałbym dodać a propos odporności. Tak jak wspomniałem, pracujemy z różnymi rodzajami odporności. W tej chwili na tapecie hodowcy mają nową odporność, robocza nazwa L P R jeden. Ta odporność w tej chwili już jest w badaniach rejestrowych Coboru, także myślę, że nasi słuchacze mogą się w przyszłości spodziewać też odmian już z nowymi, szerszymi odpornościami na suchą zgniliznę kapusty. Myślę, że po części wyczerpaliśmy dzisiaj ten temat. Oczywiście na temat chorób grzybowych i suchej zgnilizny kapustnych moglibyśmy tutaj mówić bardzo dużo. Myślę, że to będą tematy naszych kolejnych spotkań. Dzisiaj dziękuję naszemu gościowi, a był nim doktor Jakub Danielewicz z Instytutu Ochrony Roślin w Poznaniu. A Państwa, a słuchaczy zapraszam do śledzenia naszego kanału podcastowego Pole Rozmów. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Podcast został zrealizowany w T O K J O B Studio.